Dwóch apostołów, dwóch braci, Jakub i Jan, zwrócili się do Jezusa ze śmiałą prośbą. Powiedzieli: nauczycielu, pragniemy, żebyś nam uczynił to, o co Cię poprosimy. I kiedy Jezus e, zadał im pytanie, co chce, żeby im uczynił, oni powiedzieli: daj nam, żebyśmy w Twojej chwale siedzieli jeden po prawej, drugi po lewej Twej stronie. A Jezus im odpowiedział: nie wiecie, o co prosicie. O co chodziło apostołom? Z pozoru wydaje się, że nie była to zła prośba. Wydaje się, że Jakub i Jan wierzyli Jezusowi, wierzyli w życie wieczne, wierzyli w Królestwo Boże i zależało im na tym, żeby w tym Królestwie Bożym być. Dlatego, będąc blisko Jezusa, skorzystali z okazji, by poprosić Go o to, żeby byli z Nim kiedyś w Królestwie. Ale oni poszli jeszcze dalej. Poprosili Jezusa, żeby zapewnił im wysokie miejsce w swoim królestwie, po swojej prawicy i po lewicy. No, wyżej się nie dało. Oni chcieli tam mieć władzę i panowanie. Oni prosili nie tylko o to, żeby być w Królestwie Bożym, by być szczęśliwym w niebie, ale chcieli tam w tym niebie być kimś. Dlatego pozostali apostołowie oburzyli się na nich, kiedy ci zwrócili się do Jezusa z taką prośbą. Jakub i Jan chcieli, i my też może chcielibyśmy zająć jakieś wysokie miejsce w Królestwie Bożym. Zapewne i dzisiaj są tacy ambitni wierzący, którzy chcieliby przepchnąć się do Królestwa Bożego i mieć tam w niebie kiedyś wysoką pozycję. Ale moi drodzy, nie ma takiej potrzeby. Tam jest miejsce przygotowane dla każdego, dla ciebie i dla mnie, i dla innych. Nikt z nas nie jest i nie powinien być konkurencją dla siebie w podążaniu do nieba. Bóg i Jego Królestwo powinny być naszym celem, a bliźni okazją, by zbliżyć się do Pana Boga. Im bardziej będziemy poznawali, jaka jest miłość Pana Boga, tym mniej będzie w nas potrzeby, żeby się przepychać w osiągnięciu Królestwa Bożego. Bóg widzi nasze czyny, nasze życie, nasze budowanie z Nim relacji. Każdy jest i każdy będzie potraktowany indywidualnie przez Pana Boga. Jezus pod wpływem prośby Jana i Jakuba rzekł do apostołów: kto by między wami chciał się stać wielkim, niech będzie sługą waszym. A kto by chciał się stać pierwszym między wami, niech będzie niewolnikiem wszystkich. I tu jest definicja, co zrobić, żeby być jak najbliżej Pana Boga kiedyś w niebie, w Jego Królestwie.
Jezus mówi dalej, bo i Syn Człowieczy nie przyszedł, aby mu służono, lecz żeby służyć i dać swoje życie za okup za wielu. Królestwo Boże zdobywa się nie przez protekcję, znajomości, układy, ale przez życie według Bożych wskazań, przez budowanie relacji z Panem Bogiem i przez naszą osobistą postawę służby względem drugiego człowieka. Im bardziej chcemy być bliżej Jezusa, tym bardziej powinniśmy służyć. Jeśli chcemy być razem z Jezusem w Królestwie Bożym, to powinniśmy też o Nim i Jego wskazaniach pamiętać w swojej codzienności. Oby Królestwo Boże było celem każdej i każdego z nas. Amen.